Hej, witam Was w kolejnym odcinku i ze mną jest.
Marcin Sasin, szef kuchni restauracji InAzia w hotelu Sheraton w Warszawie.
I dzisiaj e, robimy kolejne danie z naszego trzydaniowego menu i ja wiem, że to będzie danie główne.
Danie główne z sekcji Food Street Wok, czyli dania, które przygotowujemy w woku.
E... Mhm.
I będzie to, będzie to kaczka, pikantna kaczka smażona z makaronem, warzywami w sosie ostrygowym.
Ja widzę, że to jest bardzo, bardzo zielono i kolorowo i tak zdrowiej.
I bardzo dużo składników, bo do przygotowania naszego makaronu potrzebujemy potrzebujemy makaron ryżowy, gruby, e, potrzebujemy jajko, potrzebujemy pastę chili, potrzebujemy czosnek, e, szpinak, groszek cukrowy, szparagi, potrzebujemy szczypiorek, bazylię, kaczkę i dużo przypraw.
Tak. No właśnie. Tak. Tak.
E, cukier, pieprz biały, sos ostrygowy, sos sojowy jasny, sos sojowy ciemny i fish sauce.
Dużo i będzie smacznie.
Dużo?
Dobra.
Tak, i ty to wszystko przygotujesz.
E, tak, zaraz przygotuję na oko. Od czego zaczynamy?
Od czego, tak, zaczęliśmy przede wszystkim, bo bardzo dużo nas tutaj czasu, czasu nam się zeszło do przygotowania tych wszystkich składników, czyli porwania szpinaku, pokrojenia szczypiorku, porwania bazylii. Zostało nam namoczenie makaronu, czyli makaron ryżowy moczymy w zimnej wodzie i pokrojenia kaczki. Jest to kaczka, to ty namoczę, ja pokroję kaczkę.
Cały czy...
Tak, całe.
Duża porcja. Okej.
Kaczka. Kaczka jest wcześniej upieczona, a teraz ją tylko wstawię do e, bardzo dobrze nagrzanego pieca. Na około dziesięć minut, temperatura sto dziewięćdziesiąt pięć stopni, żeby ona się zrobiła chrupiąca.
Aha. To już jest podpieczona kaczka. E, mamy makaron, który się namoczył trzy godziny.
Namoczone, ona już trzy godziny, tak.
trzy godziny. Tak. E, no i mamy wszystkie składniki przygotowane.
To co, zaczynamy?
Za, zaczynamy, tak, zaczynamy.
Dzisiaj ty gotujesz na woku. Na co dzień w naszej restauracji mamy wokmastera, który pochodzi z Bali i przygotowuje te wszystkie e, dania, które są w karcie nazwane Food Street. E, wok food.
Okej, wysoko po, poprzeczkę mam postawioną.
Bardzo, bardzo wysoką. E, no to co, zaczynamy.
No zaczynamy, dobra.
Rozgrzewamy woka, proszę bardzo. Ściereczka do przytrzymania gorącej, rozżarzonej rączki.
Mhm. Super. Dobrze.
Musisz mieszać. Bardzo musisz cały czas mieszać.
Znaczy cały czas mieszać?
Cały czas i dobra, czekaj. No, mieszaj, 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 mieszaj. Dobra, wlewam jajko. I teraz tą stronę. To, to tak, tak. Dobra, dobra.
Okej.
Dodaję pastę chili. Czosnek. Dobra. E, I kaczkę.
Okej.
Dobra, nieźle. Dobra, przytrzymujemy, na chwilkę się zatrzymujemy. Skręcamy troszeczkę i dodajemy nasze warzywka.
No.
Ej, fajny ten wok.
Fajnie, fajnie jak ktoś rzuca.
Tak!
Dobra, dodaję, dodaję makaron.
Podoba mi się.
Teraz ja muszę się na chwilkę na, przeprosić na bok.
Tak?
Dobrze? Bo musimy, bo musimy zrobić tak, takie dwa razy.
Coś się...
Żeby nam tutaj się to wszystko mieszało. I teraz już powoli. I teraz mieszamy naprawdę, żeby nam to się nic nie może nam się przypalić. Nic nie może nam się przypalić.
Dobrze, dobrze. Czuję presję, czuję presję.
E, makaron będzie gotowy, widzisz, on się zaczyna robić taki bardziej ciemny.
Tak, widzę.
Przerzucisz troszeczkę, czy nie?
E, nie. Ty.
Dobrze.
Ten wok jest ciężki, naprawdę.
Bardzo ciężko. Waży ze dwa kilo, naprawdę.
Naprawdę ciężki.
Uwielbiam, e, uwielbiam ten zapach przypalonego e, makaronu, chili i czosnku. Naprawdę to jest...
No naprawdę pięknie pachnie, ale faktycznie widać ten makaron już.
Przeważnie wypada krewetka albo kawałek kaczki. To co doprawiamy?
Doprawiamy.
Skręcamy, skręcimy teraz łuka.
Dobra.
Dajemy tak, sos ostrygowy.
Okej, dwie łyżeczki.
Sos ostrygowy. Sos sojowy ciemny, pół łyżeczki, nie za dużo. Ale mieszamy, mieszamy, mieszamy.
I dobra. Tak. Nie obijamy się.
Sos rybny.
Dobra. Półtorej?
Tak.
Dwie.
E, półtorej.
O rany, to będzie pyszne.
Sos sojowy. Jedną łyżeczkę. Cukier.
Ej, to trzeba mieć niezłe bary, że tak powiem.
No, już wiesz, dlaczego mnie tu wybrali.
Po prostu.
Dobrze. I na koniec dodajemy, jak już mam przyprawy, szpinak, bazylię i chili. To ja może tak przerzucę.
Dobrze, proszę.
Musimy go podnieść.
Dobrze, ja już to zostawię tobie. Pięknie.
No.
Rewelacja.
I nakładamy,
Jej, to jest mega apetyczne.
nakładamy go troszeczkę.
Super.
Groszek.
Ach, ten groszek, on jest taki piękny. Co to jest?
Shisho?
Shisho?
Tak, kiełki shisho.
Co?
I tak już wygląda nasze trzecie danie.
Pięknie. Wow.
Pachnie?
E, no, w ogóle, no, ale jak ładnie wygląda. E, słuchajcie, tak wygląda nasze trzecie danie.
Czyli makaron ryżowy z kaczką, warzywami z woka.
E, słuchajcie, rewelacja. E, zaraz będę próbować, ale już czuję, że to jest po prostu pyszne. No, no nie może być inaczej. Absolutnie nie może być inaczej. E, ja was gorąco zachęcam do przyjścia, jedzenia, smakowania tutaj dań e, w restauracji. E, no i oczywiście potem można też przygotować w domu, aby zapamiętać lepiej ten smak.
Smacznego.
Smacznego.